Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, witam serdecznie w kolejnym materiale Shakes and Fidget na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na S38, na serwerze polskim oczywiście, no i troszeczkę taka odskocznia od S40. Słuchajcie, wczoraj chciałem wam nagrać odcinek z S40, ale niestety jestem chory, co może też być troszeczkę po głosie słychać, także dzisiaj troszeczkę spokojniej, że tak powiem, tutaj sobie zajmiemy się tutaj przeglądem tego Demon Huntera, co się pozmieniało. Na tym naszym S38 to się pozmieniało, bo wiadomo, że nowe serwery polskie wpływają mocno na te stare i zobaczymy, w jakim stopniu na niego wpłynęły. No i co? No i oczywiście na początek zacznijmy może od tytułowej sprawy, czyli konkurs na grzybki. Konkurs na grzybki z okazji, słuchajcie, 3,5 tysiąca widzów, 3,5 tysiąca subskrypcji, także słuchajcie, bardzo wam za to dziękuję, no <laughs> i co? No i tak jak obiecałem, oczywiście zrobimy sobie konkurs na grzybki. Konkurs będzie prawdopodobnie na, słuchajcie, 50 grzybków za dwie dyszki PaySafe Carda, także no ja wiem, że to nie jest jakaś wielka ilość, oczywiście pewnie byście chcieli więcej. Ja też bym chciał wam, słuchajcie, rozdać więcej, no ale niestety, jak wiecie, ja współpracy z twórcami gry nie mam, inwestuję to z własnych tutaj pieniędzy, także myślę, że nawet tam te dwie dyszki dla gracza free to play czy eko będą spoko opcją, no i słuchajcie, coś tam pomogą wam w rozwoju. Dlatego też, jeżeli, słuchajcie, chcecie wygrać, to pierwsza rzecz, słuchajcie, i najważniejsza, musicie być oczywiście subskrybentem mojego kanału. Musicie subskrybować kanał, ja to, słuchajcie, będę sprawdzał, jeżeli ktoś wygra, bo ostatnio była taka sytuacja właśnie, że ktoś wygrał, tam na którymś z ostatnich konkursów ktoś wygrał, no a nie był subskrybentem, no i niestety, ale <laughs> nagroda mu przepadła, także pamiętajcie o tej subskrypcji oczywiście, żeby ona była, o łapeczce w górę pod tym materiałem, no i napisaniu dowolnego, dosłownie dowolnego komentarza. Tylko w tym komentarzu musicie zawrzeć swojego Discorda i na tym Discordzie musicie być. Musicie być na moim Discordzie z widzami, który jest w linku w opisie i w komentarzu również. Musicie być na tym Discordzie, tym Discordem, którego podaliście w komentarzu. Mam nadzieję, <laughs> że wiecie, o co mi chodzi. Powiedziałem to tak dość okrężnie, ale mam nadzieję, że jest to tam gdzieś zrozumiałe. Po prostu musicie wbić na Discorda z widzami z linku w opisie, no i dać swój nick na Discordzie, jaki macie w komentarzu, razem z tym hashtagiem oczywiście, wiadomo, żeby to było łatwiej się wyszukało po prostu, jak coś, no ale tak to wygląda, no i życzę wam wszystkim powodzonka, słuchajcie, w konkursie. Zobaczymy, kto tutaj będzie miał więcej szczęścia, no i wyniki prawdopodobnie będą w przeciągu tygodnia, tak myślę, że w przeciągu tygodnia. Dzisiaj wieczorkiem albo jutro nagram jeszcze odcinek z słuchajcie, z S40, w którym jeszcze nie będzie rozstrzygnięcia konkursu, bo to będzie troszeczkę za szybko, żebym ja nagrywał, słuchajcie, tam po 20 godzinach powiedzmy rozstrzygnięcie od filmiku, także rozstrzygnięcie pewnie gdzieś w końcówce tygodnia się pojawi. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten konkursik, także powodzonka, bierzcie udział, no i jak macie pytania jakieś, to śmiało możecie mnie pytać. No i teraz może przejdźmy do naszego tutaj Demon Huntera na serwerze 463. No i tak, jeżeli chodzi o topkę, topka wygląda w ten sposób, ja tutaj gdzieś tam w tym top 10 mniej więcej staram się trzymać, jak nie to w top 15 na spokojnie. Dlaczego? Dlaczego tak wysoko? Bo byłem wcześniej niżej, jak wiecie, z racji na to, że mam już, słuchajcie, max runki. Jak widzicie, mam max runki. Max runki miałem już jakiś czas temu, ale na legendarnym lochu udało mi się dostać 60% obrażeń na broni, co daje mi naprawdę ogromnego boosta, jeżeli chodzi o te walki na arenie i tak dalej. Oczywiście takich jeszcze 100% max runek nie mam, bo tutaj na przykład mam max runkę do ulepszenia jakości, tutaj jakaś łączna odporność, ale tutaj na przykład tutaj też punkt życia maksymalny, premia do PD jakaś, ale jak widzicie na przykład premia do złota niestety nie mam jeszcze maksymalnej. Co prawda już ekudawki nie używam, ale mam jednak to w dwóch itemach, a nie w jednym, także przydałoby się złapać to już w jednym. No i co? No jeżeli chodzi o moją odporność, to jak widzicie też jeszcze odporność na błyskawice nie jest maksymalna, bo nie mam tych łącznych odporności jeszcze też maksów. Tutaj mam 71 na zimno, dlatego zimno się zgadza. Tak samo z ogniem, no ale tych błyskawic jeszcze nie mam, także tutaj jeszcze takie lekkie braki są, ale generalnie już teraz ta broń, najważniejsze są te obrażenia na broni, więc one mi dają zdecydowanie największego boościora tutaj, no i to zresztą widać po pozycji, tak, mimo tego, że gram klasą, jaką jest Demon Hunter, czyli <laughs> oczywiście klasą najgorszą w grze, która jest w sensie najgorszą klasą w grze, jeżeli chodzi o PvP, czy jeżeli chodzi właśnie o ranking, o topkę, to jest to klasa najgorsza. Myślę, że jakbym grał aktualnie wojownikiem, to mógłbym spokojnie troszeczkę wyżej sobie tutaj siedzieć, nawet grając tego expa, bo ja tutaj jeszcze raz przypomnę, że nie klikam lochu 400 poziomu, bo celuję w pierwszy 500 poziom na serwerze i być może na Demon Hunterze, także tutaj idę expa, nie idę golda, ale statystyki myślę, że i tak są całkiem niezłe, bo tutaj 20 tysięcy podstaw, jeżeli chodzi o zręczność, i 5 tysięcy ponad podstaw, jeżeli chodzi o wytrzymałość, także myślę, że całkiem, całkiem te statystyki tak są dobre, nawet jak na to, że idę tego oczywiście golda, znaczy tego expa oczywiście, no i dobra, wrzućmy tego golda w te statystyki, no i na razie idę sobie w zręczność jeszcze troszeczkę, tak do 70 tysięcy łącznych statystyk, polecę sobie w zręczność i potem tak do 10 baniek już w podstawie wytrzymałość będę ją cisnął. Troszeczkę tutaj ją sobie na pewno podbiję, bo ta wytrzymałość na Demon Hunter też jest trochę ważna, chociaż myślę, że on jednak Te odrodzenia ma i po prostu celujemy w jak największą ilość odrodzeń pod lochy i tyle. To PvP jakoś tam sobie gdzieś tam będzie zawsze. Te arenki, te 10 arenek zawsze się uda zrobić, głównie na magów, bo z magami całkiem dobrze sobie Demon Hunter radzi, jest to jedyna klasa, z którą sobie dobrze radzi. Z każdą inną niestety ma duże, duże problemy, no i oczywiście z innymi Demon Hunterami. O, teraz na przykład sobie przegrałem, bo kolega się odrodził, jak widzicie. Także no sobie spadłem, ale tak to generalnie tutaj wygląda ten Demon Hunter. No i oczywiście próbujemy, słuchajcie, powalczymy o ten pierwszy 500 poziom na Demon Hunterze, żeby gdzieś tam w rekordach gry zaistnieć, ale to będzie dość ciężkie do zrobienia z racji na to, że jest jeden gracz na niemieckim serwerze, który no ciśnie troszeczkę bardziej, że tak powiem o to. Tutaj jest gracz o niku Bombaj, tutaj jest, proszę bardzo, on ma co prawda pół levela mniej, jak widzicie, ode mnie, ale jest to spowodowane tym, że on ma jeszcze troszeczkę więcej tego zapasu w lochach niż ja, ma około jednego levela więcej, jak nie nawet dwóch leveli więcej, także no także ma tą przewagę mniej więcej tego powiedzmy levela, jeżeli chodzi o expa tutaj zaoszczędzonego, także no nie będzie łatwo się z nim ścigać, na pewno będzie, no ma przewagę póki co i ciężko będzie go przegonić, ale zobaczymy, bo to wszystko się okaże dopiero jak te lochy faktycznie będziemy klikać, może tutaj kolega odpuści, chociaż raczej no w to wątpię. No i co? I powalczymy o ten pierwszy 500 level na Demon Hunterze na świecie, no a jeżeli nie na świecie, no to chociaż będzie drugi na świecie i pierwszy w Polsce, jak się uda, także to też mnie myślę, że satysfakcjonuje, no i tyle, jeżeli chodzi o tego Demon Huntera mojego i o tą topkę. Tutaj top 1 Art B na ten moment. Jeżeli chodzi o statystyki, tak one wyglądają. Jeżeli chodzi o same w sobie podstawy, no to tutaj Neutral ma tych podstaw zdecydowanie najwięcej. No może nie tyle co podstaw, co po prostu ma gemy najlepsze na serwerze. Z tego też ma bardzo dobre statystyki, no i jeżeli chodzi o statystyki, to są zdecydowanie najlepsze na serwerze. Tutaj chyba jest najlepszy wojownik, czyli Synuś, chociaż w sumie tutaj tak chłopaki na równi lecą, to ciężko im powiedzieć, kto jest tutaj najlepszym wojownikiem. No Synuś ma mocno tutaj przewagę, jeżeli chodzi o expa, nie? Bo 10 leveli prawie więcej ma, a w podstawach bardzo podobnie. No i tutaj top 1 Berek, czyli Martin, Georgia i Goksu, one tutaj w paladynach się wymieniają, ale chyba Georgia lekko lepszy paladyn, chociaż tak też na styk, wiadomo o co chodzi. No Georgia też tak samo, duża przewaga, jeżeli chodzi o level, myślę, że w podstawach traci troszeczkę. No ale tak to wygląda. Jeżeli chodzi o top 2 Demon Huntera, to jest to Blood Knight. Po neutralu oczywiście, jeżeli chodzi o statystyki. On też idzie expa, więc tych statystyk wcale nie ma jakichś dużo lepszych ode mnie. W sumie to nawet ma takie same jak ja, z tego co widzę.
22, no tutaj ma 2,5 więcej, ale ja tutaj mam 1,5 więcej, no to powiedzmy, że mam ten 1000 statystyk więcej ode mnie, ale to nie jest jakaś wielka, wielka przewaga, myślę. To tak spokojnie do nadrobienia, po prostu ma lepszy ekwipunek, przebrał cały ekwipunek na legendarnym lochu, ja nie cały. No i pewnie troszeczkę też ma te gemiki lepsze ode mnie, bo ja budowałem tutaj akademię, żeby mieć na 20, bo mi na tym expie zależy. On mógł polecić trochę bardziej tą kopalnię, bo ja kopalnię mam dopiero na 32 poziom się buduje. Więc słabo, jeżeli chodzi o poziom serwera przez tą właśnie akademię. No i tak wygląda ta topka. Tutaj już nie będę po kolei każdej klasy już wymieniał dalej, tak to po prostu się prezentuje, jeżeli chcecie, to sobie sami sprawdźcie. No i jeżeli chodzi o gildię, to tutaj oczywiście top 1 mamy bez w ogóle, bez tutaj żadnego podjazdu ze strony top 2 gildii niestety. Niestety, no bo fajnie jak była jakaś rywalizacja, serwer może być trochę odżył, ale na ten moment wygląda to w ten sposób. No i tutaj jeżeli chodzi o pupilę, to gdzieś tam w tym top 10 wiadomo się przewijam raz, raz tak, raz tak, to już jest totalne RNG, jeżeli chodzi o te pupile, więc po prostu klikam od lewej do prawej. No i tutaj karmienia tak wyglądają, tutaj już ten pet leci na 200, potem tutaj Lilaryś. To już w każdym chyba żywiole pierwszy rząd mam skończony, jeżeli chodzi o karmienie. No i ciśniemy dalej oczywiście do wszystkich nakarmionych pupili, wiadomo o co chodzi. No i tyle chyba. No i podziemia to wiadomo, ranking nieważny. Ja tutaj mam kopalnię na poziomie 26, staram się odbierać złoto, korzystając ze sposobu, nie wiadomo jakiego sposobu, na podwójny gold z kopalni. Jeżeli chcecie, mogę nagrać odcinek, jak ten sposób działa, jakbyście byli ciekawi. Także możecie napisać w komentarzu, to nagram jakiś poradnik na ten temat. No myślę, że jest to w miarę prosta sprawa i dużo osób, dość sporo osób zna ten sposób po prostu, ale jeżeli byście chcieli, to nie ma problemu, mogę taki odcinek nagrać. No i dobra, mamy, słuchajcie, weekend epicki, spłuczemy sobie, ok, mamy dla wojownika. No to chyba nie jest do wymiany, tu jest lepsza runa, bo jest 59%, czyli prawie max, ale z kolei jest na wszystkie staty. To nie wiem w sumie, co mi tutaj lepiej podpasuje. No rozrzut też trochę lepszy ma. Ciężko powiedzieć, dobra, już ja już trochę <laughs> czuję, że mój głos nie domaga. No ale okej, na razie sobie zostawię, albo dobra, rozmontuję to po prostu, zobaczymy, za co będzie więcej surek z rozmontowania. Dobra, za to jest więcej surek, to rozmontuję to i tyle. No i co? I teraz sobie jeszcze zagramy w kości. Zagramy sobie jeszcze w kości, mamy epiki z kości, zobaczymy, czy nam może jakieś na odcinku max runy nie polecą. Fajnie by było, no ale w to raczej wątpię.
Dobra, jest jeden epik. Ok, budki, zobaczymy zaraz, jaką runkę mają. No i tu może jeszcze jeden będzie, ok, jest drugie, <laughs> kolejne takie same budki. Trzeci epik, dobra. No trochę tych epików poleciało, jestem zadowolony. O, jeszcze klepsydry się zwrócą nam, no i pięknie. No i teraz patrzmy runki. Tutaj, kurczę, łączna odporność 24%, no bardzo bliziutko było. Ulepszona jakość przedmiotu 5, no to jest max runka, ale niestety nie jest już mi potrzebna, bo ja już ją mam i łączna odporność 19%, no okej, to 24%, powiem wam szczerze, że to mnie nawet może interesować. No a jeżeli chodzi o inne runy, no to niestety, ale nie są to max runy, więc oczywiście polecam sobie do WC i tyle. No i co? I to chyba tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, taki bardziej pogadankowy, bez jakiegoś klikania lochów. Mam nadzieję, że takie odcinki też Wam się podobają. Jeżeli Wam się podobają, to oczywiście jakąś łapeczkę w górę możecie zapodać. No i co? Powodzenia w konkursie, ja już tutaj się nie będę rozgadywał. Trzymajcie się i do następnych materiałów. Siemaneczko!